Ahoj widzowie, z tej strony Primax i w dzisiejszym filmie będzie to film naprawdę straszny, więc od razu mówię, że jeśli boicie się różnych takich rzeczy, jeśli łatwo po prostu dajecie się przestraszyć w ogóle, nie zalecam oglądać tego filmu. I przez to właśnie, że jest dzień przed Halloween, bo tak, nagrałem to trzydziestego października, jutro jest Halloween, jutro będzie Halloween na Śmieszkowicach także. Więc jeśli boicie się takich rzeczy, nie wiem, takich jakichś potworów, to nie zalecam oglądać tego filmu, ponieważ dziś reagujemy na Life of Luxury. Oczywiście w opisie macie link do tego kanału, możecie obczaić więcej od nich filmów i jest to tak jakby o czymś takim, że ludzie rozstawiają kamery po domu, ludzie rozstawiają po prostu kamery po domu i tak jakby obserwują, co się dzieje w nocy i tam są jakieś potwory i w ogóle, więc dobra. Zaczynamy oglądać. E, jest to po angielsku. E, jest to w ogóle inny typ filmu, ponieważ jest to reakcja. Napiszcie, czy chcecie kontynuację takiej serii reagowania, ale dobra. Zaczynamy. Trwa to dwadzieścia dwie minuty, ale dobra. Zaczynamy.
Bro, how do you feel safe going here if this guy's own daughter is afraid of him?
Widzicie? Są tacy ludzie... Oj, i widzicie? Widzicie, co to jest?
Really mad, and then he just.
Tylko czekajcie, ja bym sobie zmienił jakość, bo to jest słabe. Jak widzicie. O Jezus. No i widzicie, co to jest. Więc dobra, damy sobie tysiąc, żeby było jak najlepsze. No więc ludzie, dziś oglądamy takie coś. Zobaczcie moją reakcję, mogę się bać w niektórych momentach, bo w ogóle jest już ciemno na polu. O Jezus.
Bailey, is that you?
Co to jest?
Bailey?
Oj! No właśnie. Więc dlatego nie zalecam oglądać tego filmu, jeśli boicie się takich rzeczy.
Hi, I'm Parker, and this is my friend Chester, and welcome back to Life of Luxury.
Dobra. Co to jest?
Let's hit one hundred thousand likes for more new episodes.
Dobra, to nie jest za ciekawe, szczerze mówiąc.
So for this episode, we received an email sort of accident, and he's too confused to explain where her mom and her little sister went.
Więc przemińmy trochę tu. Czyli jakieś e-maila wysłali. Jakaś baba wysłała e-maila.
He's also been trying to get into her room at night, so she's been keeping her door locked.
Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz suba. Co jest?
Bailey says that she loves her dad, but now he's so different that she's too afraid to spend another night with him alone.
Zamyka swoje drzwi. What? I ten wi- widzę odcinek, że jest o czymś, że jest coś nie tak z tatą tej baby.
She sent us this video for proof.
Dobra, coś się tu dzieje. Jakiś film, żeby uwierzyć?
Dad,
Tato, co? Co jest?
what are you doing?
What? Co? Ja cię pierun, co to?
So tonight we've decided to go to Bailey's house and see what's happening with her dad when she's not watching him.
Co się... Co on ma za ręce dziwne jakieś?
But first, a quick word from our sponsor.
Co się dzieje, jeśli nie patrzy się na niego? Co się dzieje? O nie! Żadnego mi tu sponsora.
Right now, that detail champion.
Nie! A! A!
of pain. Well, let's just keep driving so we can talk to Bailey, okay?
Dobra. E, tam było jakieś dziadostwo, więc zaczyna się teraz ciekawie.
Bro, how do you feel safe going here if this guy's own daughter is afraid of him?
Dobra. Jeśli nie, nie znacie angielskiego, to po prostu...
Uh, yeah, dude, I never said I felt safe.
No nie wiem. Po prostu możecie oglądać.
All we know is that her dad was in an accident.
Ja wiem, co oni mówią.
Well, her dad It's none of our business.
Mam nadzieję, że wy też.
We're not doctors.
Dude, just try to have some empathy.
Więc co?
For all we know, this guy could, like,
Chyba że czekajcie, mogę przecież włączyć napisy polskie. Chyba. A nie angielskie wygenerowane automatycznie. A to bez sensu, bo to już są napisy, <laughs> więc dobra, nieważne.
be in a lot of pain. Well, let's just keep driving so we can talk to Bailey, okay?
Myślałem, że mogłyby być napisy polskie, ale nie ma.
You gotta relax.
Dobra, musisz się zrelaksować, mówi. No ja bym się nie relaksował na jego miejscu. Widać, że ten jest bardziej spokojny, a tamten blondyn jest jakiś bardziej przestraszony, ale ja się mu nie dziwię wcale. Właśnie oglądamy taki film, bo jest dzień przed Halloween. Więc naprawdę jest nieźle. Dobra, dajmy sobie tu.
Wait, it's right here, dude. We gotta pull over.
Oj, dobra, dojechali. I co się będzie działo w tej domu?
Bro, this house looks totally empty. Are you sure you actually want to go in there?
Oj. Oczywiście spróbujcie do opisu, tam są ciekawe rzeczy oraz ich kanał.
Sure, yeah. Uh, let's just go in.
Okay, fine.
Także. Dobra. Idą do środka domu, dobra.
All right, yo, let's go uh, knock on Bailey's door, okay?
Z czego to wiem, teraz zapukają do właśnie drzwi tej Bailey, nie wiem kto to jest. Bailey Porch. Dobra. I pukają. Oj, ciary mnie przychodzą, w ogóle na polu jest ciemno. Już w ogóle jest dosyć późno. O, jest Bailey.
Hi, are you Bailey?
Dobra, która jest godzina? osiemnasta trzydzieści, więc już całkiem.
Yeah.
Dobra. Co za tępa mina.
Uh, you emailed us about your dad. Is it cool if we come in and talk?
Przestraszona. Hmm.
Okay.
Dobra. Na razie nie jest tak ciekawie.
Here, my dad.
Dopiero się zacznie.
Okay.
Tata śpi.
Let's go inside then.
Śpi jak jakiś pies. Chociaż, o nie, o nie, o nie, widzowie, widzowie, widzowie. Reklama, reklama, reklama. Dobra ludzie, jestem właśnie trochę lipa, bo będą się pewnie odpalać reklamy.
Uh, so can you tell us about everything that's been going on?
Ale no cóż. Dobra.
Yeah, so a little over a week ago, I came home from college and I was expecting to see my whole family, you know, my mom and my little sister and my dad.
Co jest? Tydzień temu wrócił z jakiejś wycieczki, coś takiego? What? Myślała, że zobaczy całą rodzinę. Mamę, siostrę i tatę.
When I came home, I realized my mom and sister were gone.
Ale jak wróciła, że nie... Zauważyła, że nie ma mamy i siostry.
So your dad was the only one from your family here?
Czyli tata jest jedyną osobą z rodziny.
Yeah, when I first got home, I walked in and there was weird note on the counter.
Ja. No nie wiem, czy to jest jej tata, szczerze mówiąc. Nie wiem szczerze, czy to jest jej tata.
I guess it was supposed to be from my mom.
Uh, can we see the note?
Z czego co ja widziałem na początku. O ja, ciary mnie przechodzą po ciele.
Yeah, I kept it.
A to się dopiero zacznie.
Give me a sec.
Dobra, nie będę zagłuszać może. Właśnie, jeśli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzu, czy wam się to podoba. Ja, dobra.
Mam opluty monitor troszeczkę. O, wytarłem. Co to, jakaś notatka?
See that?
Notatka? Co?
Me and sister go to eat from mom?
Go... Co? Ja i siostra poszli jeść?
What? Thanks.
Mama?
Here you go. Can you sit down?
To nie ma sensu. Troszeczkę.
So you haven't heard from your mom or sister at all?
Ale dobra.
No, at first I tried asking my dad what happened, but I think he's been in some kind of accident.
What? What?
What do you mean by that?
I started locking my door at night because he's been trying to get in every night since I got home.
Dobra. Raczej rozumiecie ten angielski. Chyba że nie wiem, macie z siedem latek. <laughs> Powinniście rozumieć.
But last night was different. He sounded really mad. He tried the lock open, and then he just stared at me in my doorway, drooling.
Brzmiał mega wkurzenie. I z- włamał się? Po prostu się patrzył. Ja. To jest creepy, ludzie.
I thought he was going to...
Myślała, że...
Never mind.
Nieważne.
Ah, okay.
Co? Pewnie chodziło jej o zabicie albo coś w tym stylu.
So what have you noticed that's different about his behavior and his personality?
Me and my dad used to be really close.
Ja.
Like, we were best friends, but he doesn't talk to me anymore.
Ja.
I think the only th- thing he said to me since I got home was asking if he can meet my friends. I think he wants to meet my new friends I made in college.
What?
He also seems really confused. I tried to care for him, but he just locks himself in his room all day.
Dziwne. Wow.
What's he doing in there?
I don't know. Every night I can hear him groaning. I'm not sure if he's in pain.
What? Dobra.
I also hear this really weird old music coming from his room at night. I think he's watching something.
Ja. Myślisz, że coś ogląda?
Okay, so Chester and I kinda wanna go talk to your dad now. Why don't you just head to your room now and get ready for bed, and we'll stop by later to set up a camera.
Ja. Chcą zagadać do tego taty? O Jezus.
Yeah, that, that's fine.
No ja nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, szczerze. W ogóle napiszcie, że chcecie więcej filmów z reakcji, bo też nie było na tym kanale za dużo takich filmów. W ogóle chyba nie było.
Dude, wait.
Nie, były z Monsters Hall.
I don't think we should talk to this guy.
Tak. Z Monsters Hall były kiedyś, kiedyś.
He could be, like, mentally unstable.
What?
Dude,
No widać, że się blondynek boi.
come on, let's go now.
Widać, że się blondynek boi. W ogóle oficjalnie special za pięćset subskrypcji to będzie nagrywanie z kamerą. Tak postanowiłem.
I'm knocking that door.
I może jeszcze dodatkowo Q and A takie krótkie, ale nie wiem. Chyba po prostu Stanley.
Stanley?
Dude, he's not saying anything.
Ten tata ma na-, ten tata ma na imię Stanley.
Okay.
No, no, wait, what are you doing?
O ja. O nie. O kurka wodna. Co z...
Dude, he's not in there.
Where is he?
Co?
I don't know, dude. Let me just go hide that camera or something.
Nie ma go tam?
Come on.
Gdzie on jest?
Okay.
Ja cię pierun. Jakiś proch dziwny był na ziemi.
Nie było go w pokoju i nadal nie ma go w pokoju. Jest w tej walizce! Chociaż on wychodził z łóżka. On wychodził na tym filmiku z łóżka początkowym. Co jak on siedzi pod łóżkiem? A oni nie wiedzą, co on ma w półkach. Co?
What's this? Dude, I think he was eating.
Nóż, widelec, what? On tu je! Je jedzenie. Tutaj. Tu co jest? Tele...
Dude, he's got a T V under here.
Co? Telewizor? A to stąd pewnie te dźwięki.
And he's got a tape here too.
What? Bro, we're supposed to be hiding the camera.
Bo powiedziała, że on coś ogląda w nocy. To to by się układało w całość, ja. Chester scam. A, on ma na imię Chester. Blondyn ma na imię Chester. To nieźle. Co to jest?
Bro, why would you put that in there?
Wait, let me watch.
What? Co? Co? E. Co to jest? Jakaś dziwna muzyka.
Bro, why are you touching his things?
What? What? Co to jest? Hello, friend? What?
Bro, what is that?
Ty no, ciary mnie przechodzą przez tą muzykę. Wyłączcie to dziadostwo. Co to? E. I have a secret for you. Ja cię, co to jest? A dziwactwo. Jaki on jest przestraszony. Co to? Co to jest? To akurat nie jest straszne. <laughs> Co to jest? E, co to jest? Jakiś bezdomny? Niewolniki. Niewolnik. Pułapka? O Jezu, niewolnik! Niewolnik, co ty robisz? Ogarnij się, niewolnik. Co jest? Co to jest? What, niewolnik? Nie patrz się tak na mnie. Niewolnik! Co to? Fuj! Fuj, co to było?
Bro, turn that off. We need to leave.
Ktoś... Niewolnik coś jadł.
No, dude, come on. I already set up the camera. Let's leave before he gets back.
Co to jest?
Okay.
What? Dobra, skończyło się. To było dziwne.
What?
Bardzo. To było bardzo dziwne. Ten odcinek w ogóle był spontaniczny. Tak sobie pomyślałam, a, jutro jest
Okay, are you done, baby?
Yeah, baby, where do you think your dad went?
Halloween, to oglądniemy coś strasznego.
I don't know. Okay, guys, so uh, we're just gonna put a couple more cameras down in this house.
Dobra. A, czyli zastawiam kamer więcej.
Just put one here.
W korytarzu jakimś zastawiają. Co jest, kurde. To nie wiem, czy to jest korytarz, czy pokój.
Okay, let's go. Okay, uh, now let's go put a camera in Bailey's room. All right.
Bailey's. Oj, idą zastawić kamerę do pokoju Bailey. O nie, wyłączcie mi to.
Let's knock.
Co to zacięło się? O, let's knock. Dobra, będą pukać. Do Bailey.
Bailey?
What?
Dude, what's that noise in there?
I, I, I don't know.
What?
Is something wrong?
Co? Dziwne dźwięki w środku. Płacz! Albo śmiech. Brzmi... Płacz. Co jest?
E, co? O kurka wodna. To było na tym początku, co jest? Tatuś.
Sir, uh, are you feeling okay?
Co to są za ręce? Co jest? What?
Uh, what are you doing in your daughter's room?
E... What? Co robi w jej pokoju? No właśnie. Chciałem tylko powiedzieć. Tata cię kocha. O Jezus. Ja bym dawno na miejscu tej baby zadzwonił po policję. Nieważne, czy to mój tata, czy mama, czy ciocia, czy dziadek. Nieważne.
Sir, it's getting late. Maybe you should go to bed.
Dawno bym zadzwonił na policję. Dla swojego... Dla swojego komfortu bym zadzwonił. Zdecydowanie.
Okay, just leave it.
I by zrobili porządek z tym dziadostwem.
Come on, get up.
Co to są za ręce? On ją trzyma.
Dude, did you see that guy? What the hell's wrong with him?
Dobra.
Yeah, I know. That poor guy.
Co jest grane?
What? There's something wrong with his body.
Ten biedny gość.
Dude, stop.
No coś...
Just calm down, bro. Let's just go.
No coś raczej jest nie tak z nim ciałem. Ma ręce wygięte w drugą stronę.
Okay, dude, just
Jakiś obschnięty ryj. No coś tu jest nie tak. No coś tu zdecydowanie jest nie tak.
Bailey, is that you with your family?
Yeah.
Co to?
Okay, so, uh, Bailey, we set up cameras all over your house, and we uh, hid one in your dad's room.
Rodzina, jać. Rodzina Bailey.
Do you think he's gonna try and come in my room tonight?
Um, I'm not really sure. I hope not.
Ja.
We don't really know what happened to this guy. He might be dealing with a lot of trauma mentally. He might not even be thinking about you at all.
Ja.
I just really miss my family.
Oj ludzie. To jest w ogóle spontaniczny film bardzo.
I'm feeling really lonely right now.
Uh, yeah, I'm, I'm really sorry you feel that way.
Czuję się samotny. Ja.
Um, why don't you just try to get some sleep now, and then we can watch the footage from the cameras in the morning.
Mm, dobra, czyli mówią, że by teraz spała, rano obejrzą te całe nagranie z kamery. O ja, ja już się boję. <laughs> Mam w ogóle Halloween koszulkę na myśli.
Bro, how the hell are you gonna sleep in this house after seeing that guy's face?
I w ogóle robię nowy, nowy projekt koszulki ze Śmieszkowic.
What are you talking about?
Ale nie mam swojego sklepu.
There's clearly something wrong with him.
Okay, well, whatever type of accident this guy was in clearly messed him up.
O.
But why are you making fun of his face? It, it sounds like there's something wrong with you.
Dobra, idą spać.
There's no way I'm gonna be able to sleep tonight.
Idą już powoli spać.
Well, you're gonna have to try.
Czemu? Już ten gość jest straszniejszy, bo mu się oczy świecą.
Let's just go to sleep, okay? We can talk about this in the morning.
Na tych kamerkach.
Whatever, dude.
Wow, dobra.
Okay, let's go to sleep.
Ja! Ten Chester się ma gorzej, bo on jest tak odsłonięty, że jakby tatuś przyszedł, to by go porwał. I z tego co widziałem, to nawet porwie, ale to dopiero nas czeka w drugiej części filmu. Możemy reagować w jakimś kolejnym odcinku na kolejnej części, bo widziałem, że mają naprawdę dużo takich filmów. Naprawdę dużo. Więc co? Hallway, korytarz. Pokój Bailey. Ja, ja bym nie spał na jej miejscu. Ja bym na jej miejscu koczował w szafie. <laughs> Koczowałbym w szafie. Płacz. Oj, ciup. On tam jest, widzę go. O kurkuma.
Tatuś wyłazi. Daddy's coming. Czemu on ma pomalowane paznokcie? Ej, on ma pomalowane paznokcie, widzicie? On se maluje paznokcie pod tym łóżkiem zapewne. Aha, to dlatego siedzi pod tym łóżkiem, bo nie chce, żeby nikt się... Dlatego tam siedzi i się kryje, bo nie chce, żeby nikt nie wiedział. Kichnął. <laughs> Kichnął se. O nie! Ogląda. Będzie oglądał to dziadostwo. Znowu. Znowu będzie oglądał to dziadostwo. O nie, włączył to. Co? E, co on robi? Ja ta muzyka. E, co? Co jest? Zrage'owany Adam. Patrzcie, taki jest Adam, jak się wkurzy w Minecrafcie. No dosłownie. Dosłownie taki jest Gogolak, jak się w Minecrafcie wkurzy. Dosłownie, tak samo. <laughs> Rozbił telewizor. O kurde, tatuś. Tatuś. Nie przesadzasz czasami, bo trochę się cykam. Co on robi? Idzie korytarzem i zaczyna śpiewać? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja już się tak tych filmów nie boję. Kiedyś się ich bałem. Ale teraz już się tak nie boję i mogę je oglądać. Gdzie on wlazł? Czy on wlazł do pokoju Bailey? Nie, tu go nie ma. Czy on wlazł do pokoju Bailey? Nie. Nie ma go. Ale słychać bicie serca w tle w ogóle. Słyszę takie... Co jest? Oj, jak on się tam dostał? Przecież on wszedł do... Co? To jednak bym nie koczował w szafie, wiecie? Co jest? Co jest? E... Jednak bym nie koczował w szafie, wiecie? Bo gdybym koczował, boję się, co by się stało. Co jest? Czwarta pięćdziesiąt trzy. Phone dinging. S M S-y przychodzą mu. Otworzył oczy, było widać. Było widać, jak otwiera oczy. Co jest?
Yo, dude.
Co jest grane?
Wake up.
What?
Bailey's been texting me.
Obudź się.
I think something's wrong.
Co jest? My room. Come my room?
Dude, Bailey. Bro, you gotta wake up. We gotta go. Come on.
Co?
All right, whatever. I'm just going myself.
What? O nie, to jest ten moment. Z tym porwaniem blondyna. Chyba. Nie, czy to koniec blondyna?
Okay, guys, so it's almost five in the morning, and I woke up to Bailey texting me, asking me to come to my room.
To koniec blondyna. Mój ulubiony blondyn. Jak on ma na imię?
So I'm gonna go make sure she's okay.
E, jak on ma na imię? Nadal nie wiem.
Czemu tu jest tyle jakiegoś piasku na ziemi?
Bailey?
Dobra, co się dzieje?
Bailey, I'm coming in.
Bailey? O nie. Co jest? Ale ją porwało. To kto napisał tego S M S-y? What? E. Kto napisał w takim razie te S M S-y, jak ją porwało? Nie wiem, może...
Chester.
Nie wiem, gdzieś ją zatargał ten potwór i tam napisała ten S M S. Chester. No go już wiem, że ma na imię Chester. Znowu fon. Co? Tego nikt nie pisze, to jest sfejkowane. What? Ile to już trwa w ogóle? O, już jesteśmy ponad połową, już za moment kończymy. What are you... Okay.
What the hell?
What?
Yo, I don't think that was Bailey texting me.
Co jest? On nawet on myśli, że to nie Bailey. Pisał. Co jest? Co jest? Ta szafa, co w tym jest? Worki.
What?
What?
Why is there a hole here?
E. O Boże. Wiem! On przechodził ściana... O kur... O szlak, to ten moment. On przechodził ścianami. A czemu on w ogóle się przeteleportował z tego miejsca pokoju na tamten? O nie. To jest creepy.
Hello?
To jest creepy. Chester scam. No tutaj pisze Chester, a tam nie pisze, jak on ma na imię.
Where's Parker?
Co jest? On przechodzi szafami, wchodzi do szafy, wchodzi do dziury i przechodzi dziurą do innej szafy. Ale jak on tak przechodzi, jak przecież na dole jest jeszcze dolne piętro? Chyba że oni są na dolnym. Nie wiem.
I need help. Come here.
To jest Bailey? To nie jest Bailey. To jest ten tatuś, który wygląda jak mamusia, tak naprawdę. No i nawet ma pomalowane paznokcie, to jest mamusia, a nie tatuś. To jest mamusia, a nie tatuś.
Bailey?
O nie. Ja bym zabrał ten taboret i bym to ciepnął.
I hear Chester screaming.
Co? O ja. A Parker scam, pisze jak on na imię. Parker. Parker. O Jezus.
What's happening?
Parker. On tak ma na imię. Co jest? Co jest? Joć pierun.
Bro, what the hell just happened to you?
Co się podziało?
They're trying to pull me down that hole.
Porwało go.
Bro, there was a hole in Bailey's closet and she's gone.
Chciał go porwać do dziury.
Yo, we gotta get out of here, bro. Come on. Come on, get up.
Ja.
Oh, come on. We gotta go.
A mógł iść z nim, to by nic mu się nie stało, ale ten wolał zostać. O ja. O! Koniec. Tam już nic się takiego nie dzieje, tylko jakieś dodatkowe dziadostwo. Więc co? Czekajcie, co tu pisało? Uh, we went home and even contact Bailey's friends, family to see if anyone had heard from.
Jak? Co? Poszliśmy do... Przyjechaliśmy do domu i napisaliśmy do przyjaciół Bailey albo rodziny? Jak do rodziny, jak przecież jej rodzina została zaginiona? Nie rozumiem. Co do tego tatusia zapisała? If anyone had... Czy ktoś o niej coś słyszał? I coś stało? Nikt nie odpowiedział. Co jest?
Thank you guys for watching.
Dobra, thank you for watching. Co to jest? Dobra. Więc ludzie, to by było na tyle, jak chodzi o ten odcinek. No, był to odcinek z reagowania, czyli coś innego. Mam nadzieję, że wam się coś takiego podobało. Jeśli tak, może ja to tu puszczę, ale tak, żeby było taki pełny ekran. Więc jeśli wam się to podobało, zostawcie łapeczkę w górę, taka sama jak tu jest. Zostawcie sto tysięcy łapek w górę, tak samo jak tu wam pisało. Widzicie, sto tysięcy łapek w górę zostawcie, to będzie kolejny film. Nie no nie, ale w sumie daję wam challenge, zostawcie sto tysięcy łapek w górę. Wiem, że to się nie uda, <laughs> ale trudno, zostawcie. Więc dziękuję za oglądanie tego filmu. Jak wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję.